Świąt Bożego Narodzenia chciałabym Wam wszystkim życzyć dużo radości, karpia bez ości, dużo uśmiechu na twarzy i spełnienia wszystkich marzeń na ten 2021 rok. I dużo dobrych memów, kochani. Wesołych świąt!
Hejka wszystkim, tu Iga. W takim świątecznym klimacie chcę Wam życzyć przede wszystkim zdrówka, aby rok 2021 dla Was o wiele lepszym czasem i miłego spędzonego czasu z rodzinką życzę.
Pojedyncza świeca daje słabe światło, lecz gdy kilka z nich zbierzemy w kupie, oświetlą one wszystko dookoła. No właśnie. Zbliża się czas świąt Bożego Narodzenia. Nie pozwólmy, aby w tym szczególnym okresie, mimo zaistniałych sytuacji, ktokolwiek stał się taką samotną świecą i przez tą samotność zgasł.
Życzymy Wam wszystkim szczęścia,
Zdrowia, pomyślności, wesołych świąt!
Te święta, mimo całego koronawirusa, były dla Was okazją do spotkania się w gronie rodziny, żeby ta atmosfera świąt nie była przytłoczona wszelką nienawiścią i różnymi kłótniami, ale zachowana była istota, czyli miłość, życzliwość i narodzenie Chrystusa, bo o to chodzi w tym zamieszaniu. Wesołych świąt!
Tegoroczna student chciałbym życzyć szczęścia, Dokładnie tak, braku wesela na maturze.
Dużo zdrowia, miłości w czasach zarazy. Wesele było fajne, ale Niespalonych pierników.
Nie było fajne. Zdania matur i sesji wszystkich.
Wszystkim wszystkiego najlepszego.
8 gwiazd nad głową.
I wesołych świąt!
Mua, bye!
Życzę zdrowych, szczęśliwych i radosnych świąt Bożego Narodzenia dla sceny 44 i drugiego LO w Lubartowie.
Szczęścia, pomyślności. Nie połykaj skarpiałości. Nie jedz bombek, nie pal siana, jedz pierogi i lep bałwana. Życzę wesołych świąt Bożego Narodzenia i wesołego Sylwestra.
Po co?
<laughs> Głupie piękności.
Ej, a może wrzucimy to, jak się przygotujemy i się zastanawiamy, co mówić i ten.
<laughs> Dobra.
Dobra, to nagrane jest.
Dobra, ale przynajmniej spróbujmy powiedzieć to, co mieliśmy powiedzieć.
Dobra, dobra.
No to dawaj.
Ho, ho, ho. Wesołych świąt.
I w przeciwieństwie do nas nie ubierajcie psa w światełka, chociaż wygląda bardzo ładnie.
O, dzień dobry świecie. Nie zauważyłem Was. Z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia, Wigilii, Sylwestra chciałem złożyć Wam wszystkim serdeczne życzenia zdrowia, szczęścia, pomyślności i wszystkiego, czego sobie zażyczycie w tym wspaniałym okresie.
Gdzie? Kiedy nowe spotkanie? W Polsce? W Lubartowie? W Wuhanie?
Gdy wrzawa pandemii ustanie, jeden problem z pola pierzchnie.
A więc jeszcze zanim zmierzchnie. Gdzie?
Na scenie!
Sam na sam, by mentora spotkać tam.
Tylko ubierzcie się ładnie.
Ej, myślicie, że się nagrywa?
E?
Czy się nagrywa?
Ale co się nagrywa? Przecież jakiś mentor miał tu być, spotkanie. Gdzie on jest? Oj.
Nie ma. Jest tylko ten pajac od Coca-Coli.
I co, i teraz nucić będziemy, tak?
Jeśli chcesz, to coś powiedz.
A powiem. Bo ja bym chciała życzyć wszystkiego dobrego. O.
Wesołych
<laughs> świąt! I szczęśliwego nowego roku!
Amen.
Z Bogiem.
Zdrowie.